Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa. Na dwudziestego dziewiątego sierpnia zaplanowana była nadzwyczajna sesja Rady Miasta, zwołana przez grupę radnych Platformy Obywatelskiej, na której miano poddać pod głosowanie projekt uchwały właśnie ich autorstwa. Dotyczył on porządku i bezpieczeństwa oraz czystości i estetyki w Kraśniku w związku z kampanią wyborczą. Sesja jednak się nie odbyła, ponieważ radni ugrupowania PiS i Lewicy, z wyjątkiem przewodniczącego Tadeusza Członki, po prostu nie zjawili się. Czy w takim układzie można pomyśleć, że nie zależy im na estetycznym wyglądzie miasta, czy może chodzi tu o coś więcej?
Państwo byli inicjatorami dzisiejszej sesji, jednak ona się nie odbyła. Radni z ugrupowania PiS nie zjawili się. Czego miała dotyczyć ta sesja i jakie jest Państwa stanowisko w związku z zaistniałym faktem?
Szanowni Państwo, przede wszystkim to trzeba uznać jedną rzecz, że sesja została zwołana zgodnie z obowiązującym prawem, czyli na wniosek siedmiorga radnych podjęliśmy temat taki, żeby zająć stanowisko odnośnie zachowania porządku czystości na terenie miasta po ogłoszeniu terminu wyborów. Czy ta sesja i ten tryb nadzwyczajny jest zasadny? Uważam, że bardzo, dlatego że wszystkim nam powinno zależeć przede wszystkim na tym, żeby w mieście panował porządek, żeby ta kampania wyborcza miała charakter kulturalny i w pełni cywilizowany. Dlatego nasze stanowisko było skierowane ku temu, żeby podjąć stosowne stanowisko w formie uchwały, które by normowało zasady tutaj prowadzenia kampanii, żeby nie dochodziło do naruszania prawa dóbr osobistych tych, którzy decydują się na startowanie w wyborach. Przykro nam jest, że ten wniosek siedmiorga radnych nie spotkał się z akceptacją. Jest to dla mnie wielkie zaskoczenie, dlatego że czy ten temat można zbagatelizować? Na pewno nie. To jest odczucie mieszkańców. Mieszkańcy zawsze uważali, że miastu należy się normalność, porządek i stosowne kulturalne zachowanie wszystkich, a szczególnie radnych. I tutaj zlekceważenie tej dzisiejszej sesji naprawdę nie potrafię w sposób spokojny skomentować.
Jeżeli nie na słupach ogłoszeniowych czy plakaty, to gdzie miałyby wisieć według Państwa?
No, kampania wyborcza nie polega tylko na tym, że kandydaci wieszają swoje plakaty na słupach elektrycznych i na płotkach, bo radni Rady Miasta Kraśnik są przedstawicielami mieszkańców. W chwili obecnej zmieniła się ordynacja i tak naprawdę kandydat do Rady Miasta jest bardzo blisko mieszkańca i nie jest wcale potrzebne to, by zaśmiecać całe miasto i potem przez kilka miesięcy albo przez nawet kilka lat te plakaty wisiały, więc są, są inne sposoby agitacji wyborczej. Takim najprostszym sposobem, i to będzie widać na pewno w tych wyborach, to jest rozmowa z, z mieszkańcami, tak, face to face, przygotowanie swojego programu wyborczego czy analizę tego, co jest do zrobienia w mieście i przedstawianie go w rzetelny sposób mieszkańcom. Czy to będzie rozmowa, debata publiczna, spot w internecie, tak? Więc te wszystkie metody są jak najbardziej do wykorzystania. Nam zależy na tym tylko, aby w mieście był porządek. Zarówno w, w tej kampanii ostatniej, jak i we wcześniejszych kampaniach było widać, że w mieście w czasie kampanii i po samej kampanii wyborczej jest bałagan, brud, na słupach wiszą niezdjęte plakaty wyborcze, dykty, druty, a to no niestety wygląda strasznie. Przykładem takim, myślę, dobrym dla nas, dla Kraśnika jest Lublin, który w czasie ostatniej kampanii do Europarlamentu taki zakaz wprowadził i w Lublinie był porządek i nie było problemu z agitacją wyborczą, z reklamowaniem się kandydatów, wybory się odbyły i nic, nic złego się nie, z tym nie stało. Ja tutaj też chciałem podkreślić, że znamienne jest to, to, to że radnych nie ma, no to swoją drogą, ale tutaj mi się bardzo nie podobał tryb, sposób zwołania przez przewodniczącego dzisiejszej sesji, gdyż tą sesję mogliśmy, mogliśmy odbyć w dniu wczorajszym. Wczoraj mieliśmy również nadzwyczajną sesję, nic nie stało na przeszkodzie, aby taka sesja odbyła się w tym samym dniu, więc tutaj myślę, że też przewodniczący mógł w ten sposób zadziałać. A drugim takim dla mnie smutnym wydarzeniem, może nie dla mnie, ale dla miasta, jest to, że nawet żaden z przedstawicieli Urzędu Miasta się nie pojawił, bo burmistrz odpowiada za porządek w mieście. Pusty stół zarówno burmistrza, jak i jego zastępców i urzędników pokazuje to, gdzie burmistrz tak naprawdę ma mieszkańców i porządek w mieście.
A jak pan myśli, dlaczego radni PiS i przedstawiciele burmistrza nie przyszli dzisiaj na sesję?
Moim zdaniem to po prostu nie zależy na porządku i czystości w mieście. Oni chyba, chyba swoją kampanię będą właśnie opierać na plakatach i na hasłach wyborczych. I, i tutaj jest cel taki, że się nie stawili, żeby móc po prostu swoje słupy, miejskie słupy swoimi plakatami obstawić.
No właśnie, czy to nie jest tak, że y, przedstawiciele y, ugrupowania PiS będą mieli łatwiejszy właśnie dostęp do tych słupów, banerów dużych? Y, czy to nie jest właśnie dlatego, że i dlatego się nie zjawili?
Podejrzewam, że tak, że, że rzeczywiście jest to odpowiedź na to pytanie, ale ja jeszcze chciałam zwrócić uwagę na jeden aspekt, bardzo istotny uważam, czyli czynnik taki, chodzi o koszty generalnie, prawda? Więc produkcja tych plakatów, wiemy doskonale, że do wyprodukowania jednej tony papieru potrzebne jest ścięcie siedemnastu drzew. I ważnym jest to, i chcieliśmy, aby nasze stanowisko było, było takim wyrazem poszanowania dla środowiska naturalnego i estetyki naszego miasta. Sami widzimy, że nasze miasto w tej chwili nie wygląda dobrze i jeżeli chodzi o estetykę, to pozostawia wiele do życzenia. Pamiętajmy o tym, że produkcja, produkcja, kolportaż plakatów to są ogromne koszty, prawda? A w tej chwili przy zmienionej już, jak wspomniał kolega, ordynacji wyborczej, każdy kandydat jest bliżej swoich mieszkańców, więc jest to zbyteczny koszt i I brak takiego usystematyzowania. Także myślę, że tutaj w odpowiedzi na Pani pytanie sądzę, że rzeczywiście nasi koledzy będą mieli łatwiejszy dostęp i pewnie tak będzie wyglądać kampania. Jest to przykre, bo pewnie wszyscy chcielibyśmy, żeby odbywało się to w sposób kulturalny i rzeczowy.
I równo.
I równy. <laughs>
Tak, znaczy ja powiem tak, no, no, na pewno będziemy obserwować, co się dzieje na miejskich nośnikach informacji. Przede wszystkim tu myślę o tych dużych billboardach, które kiedyś były przez pana Włodarczyka tak krytykowane, a teraz tak ochoczo wykorzystywane. Ja mam nadzieję, że infrastruktura miejska cała nie będzie wykorzystywana do promowania tylko i wyłącznie jednego kandydata czy jednej opcji politycznej i my jako podatnicy nie będziemy musieli płacić za kampanię wyborczą tych osób.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, mm, może do pani. E, Czy na tym poprzestaniecie, czy będziecie jeszcze e, próbowali, e, no, tak brzydko się wyrażę, przepchnąć tą uchwałę?
No ja myślę, że nam wszystkim, prawda, powinno zależeć na bezpieczeństwie i porządku w mieście, dlatego na pewno dołożymy wszystkich starań z naszej strony, by ta debata się odbyła.